Cześć moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym tematem, którego jeszcze nie poruszałam tutaj, a wydaje mi się bardzo istotny, a w wyniku sytuacji w, moich ży- w moim życiu, które przypomniały mi o tym temacie w ostatnim czasie, chciałabym po prostu się z Wami tym podzielić. Chodzi mi tutaj o oczekiwania nasze względem narcystycznych, psychopatycznych osób, socjopatycznych i słowo przepraszam, kiedy te osoby nas ranią, krzywdzą, robią nam przykrość, to um, o co chodzi z tym słowem przepraszam? I w dzisiejszym filmiku chciałabym przedstawić Wam, dlaczego nie warto, um, szkoda po prostu naszego życia i czasu, na czekanie od pewnych osób, które przeproszą za swoje zachowanie, które po prostu były krzywdzące dla nas, za, które po prostu nas zraniły. I też chcę, zanim przejdę do tematu, zauważyć jedną rzecz, bo kilkukrotnie usłyszałam na sesjach, że no ale Daria, jeżeli Ty już przeszłaś swoją terapię, pracujesz też z innymi tematami nadal, to nie spotykasz już toksycznych osób. Kochani, ja nadal je spotykam. To nie jest tak, że one mnie omijają teraz szerokim łukiem. Absolutnie nie. Ja nadal spotykam narcystyczne osoby, um, oczywiście w mniejszym stopniu, ale co tutaj jest bardzo ważne, to jak ja reaguję, jaka jest moja odpowiedź na osoby, które spotykam, jaka jest moja odpowiedź na rzeczy, które, która dana osoba chce, chce dajmy na to, zrobić mi, czy mm, ja w ogóle chcę taką osobę w moim życiu. Ja już podejmuję decyzję, bo rzeczywiście będąc nieświadomą i tkwiąc w toksycznych relacjach, związku, mm, tak, ja tkwiłam, bo nie byłam tak naprawdę świadoma tego, co robię. Jechałam na totalnym automacie. Teraz, kiedy mam świadomość, co dana relacja mi robi, bo jak wiecie, są przecież różne relacje, tak? W których się dusimy, w których jesteśmy czy manipulowani i wiele, wiele innych sytuacji, ale różnica jest taka, że ja teraz świadomie decyduję i biorę za to odpowiedzialność, co, na co wyrażam zgodę, żeby ktoś robił w moim życiu i mi, a na co nie. Także, moi drodzy, nadal spotykam mm, toksyczne, narcystyczne osoby, tylko po prostu mam inną świadomość, perspektywę i mam wybór. Daję sobie ten wybór. Ale przechodząc do tematu i wracając do słowa przepraszam, jeżeli chodzi o e, osoby narcystyczne e, i psychopatyczne, tutaj już, że tak powiem, bez względu na to, jakiej, e, jakiego określenia użyję. Jeżeli narcyz przeprasza nas, zdarza się tak już, że rzeczywiście słyszymy to, przepraszam, to z reguły jest to nieszczere. Nie idzie za tym absolutnie nic. Ani zmiana zachowania tej osoby, Ani skrucha, nie widać tam pokory, nie ma tam żadnej refleksji nad danym zachowaniem, które osoba po prostu zrobiła względem nas i nie ma tam nas. Tam w ogóle nie chodzi o nas, nie chodzi tam o Twoją osobę. I to jest bardzo ważne, żebyście pamiętali o tym. Czy czujecie, że to jest szczere, że ktoś rzeczywiście przeprasza, bo Was skrzywdził? Bez względu na to, jaka jest to relacja, kochani. Czy to jest opiekun, rodzic, przyjaciel, partner. I kiedy jesteśmy zranieni, coś po prostu wydarzyło się w naszym życiu i nie była to dla nas przyjemna sytuacja i oczekujemy po prostu przeprosin. Ale nie chodzi tutaj o to słowo, o rzucenie go po prostu, tak? Sorry, przepraszam. Tylko o to, żeby druga osoba wzięła odpowiedzialność za swoje zachowanie. Żeby rzeczywiście przyznała się, że skrzywdziła, zraniła ciebie. I jeżeli mamy do czynienia z osobowością narcystyczną, to taka osoba może nazwać ciebie, jeżeli będziesz oczekiwać od niej przeprosin, nadwrażliwą, że przesadzasz, że tak naprawdę może czas już przestać się użalać nad sobą i ruszyć do przodu, bo nic takiego się nie stało. Te osoby często używają tego argumentu jako kluczowego, jeżeli chodzi o to, że no jednak wypadałoby przeprosić. Te osoby nie poczuwają się w tej sytuacji do tego, żeby przyznać się. Mogą się na ciebie wręcz wściec, rozzłościć za to, że oni muszą, że po prostu muszą przeprosić. I możesz usłyszeć, że jesteś śmieszny w swoich oczekiwaniach, że to, czego oczekujesz, jest po prostu żałosne. I to może być powiedziane z taką ironią, sarkazmem, z takim parsknięciem, często z pogardą, zresztą co widać na ich ekspresji, na, na twarzy. I co oni jeszcze robią, żeby nie przeprosić? Mogą ciebie oskarżać za zaistniałą sytuację i um, oni muszą w tej sytuacji w ogóle, oni muszą wyglądać doskonale, prezentować się bezbłędnie, a to spowoduje, że będą kierować tak naprawdę um, uwagę na ciebie. E, Dlatego, bo chcą uniknąć wszelkiej odpowiedzialności za to, co zrobili. I to będzie ich unik od tego.
Co jeszcze? Jeżeli wytłumaczymy narcyzowi, psychopacie konkretnie daną sytuację, co się wydarzyło, o co macie żal, o co wam jest przykro i nie możecie po prostu przejść obok tego obojętnie, bo was to rani i nie macie na to zgody w swoim życiu. To osobowość narcystyczna może powiedzieć, że nic takiego nie miało miejsca, że wam się coś wydaje. I tutaj może być użyty, użyta metoda gaslightingu, oni mogą się tego wyprzeć, <laughs> mogą mieć bardzo mglisty umysł, jeżeli chodzi o zobaczenie siebie, ale od razu mogą wyciągnąć całą listę waszych przewinień, błędów, potknięć e, od momentu, kiedy się znacie, waszą całą historię, e, kiedy wy popełniliście błąd, zraniliście ich i jak to wtedy wyglądało. I wtedy rzeczywiście zaczną e, przyglądać się wszystkim waszym przewinieniom. E, po prostu zrobią naprawdę e, duży przegląd waszego życia. Ponieważ nie czują oni empatii, e, nie mają poczucia winy, nie, nie wyrażają skruchy, nie mają wyrzutów sumienia, e, dlatego z łatwością mogą zaatakować ciebie po tym, jak zranili ciebie, jak to tobie stała się przykrość. I kiedy ty właśnie oczekujesz przeprosin, to te osoby właśnie um, zaczną pokazywać tak na, naprawdę to, e, że one nie mają zamiaru ciebie przeprosić, bo w tym momencie już tak naprawdę nie będzie chodzić o ciebie, tylko o nich i o ich kompleks wyższości. Oni nie mogą przeprosić, bo wtedy z ich perspektywy byliby o poziom niżej bądź na waszym poziomie. A tak nie może być. Narcyz nie może tego poczuć, nie może dopuścić do takiej sytuacji. Jeżeli patologiczny narcyz, psychopata rzeczywiście no, przeprosi was, to tutaj może być tak naprawdę coś stać za tym. Mianowicie to może być próba wciągnięcia Was na przykład do relacji, jeżeli powiedzieliście, że rozważacie, jaki jest sens na przykład Waszej relacji, jeżeli ktoś nie potrafi Was przeprosić, przyznać się do, do błędu, to oni faktycznie mogą w tej sytuacji Was przeprosić, jeżeli tym bardziej jesteście ich głównym źródłem zasilania. To narcyz Was tak szybko nie puści. Oczywiście narcyz zawsze ma inne grono znajomych, też przyjaciół, które go zasila, ale jeżeli jesteście tym głównym źródłem, no to tak szybko Was nie puści. Rzeczywiście może przeprosić, ale szczerości no nie będzie w tych przeprosinach. Po prostu um, No nie poczujecie tego, że to jest szczere i że ktoś Wam e, po prostu współczuje i bierze odpowiedzialność za to, co zrobił. Ale weźmy sytuację, że, że doszło, doszło do przeprosin. Że ta osoba przeprosiła e, i nawet uznacie je za szczere. Że wy czujecie tam, że ta osoba ma dobre intencje, chce naprawić relacje pomiędzy wami. To oni za sekundę, za godzinę, może w następnym dniu wrócą już na stare tory, do swojego starego zachowania. Plus teraz będą ciebie tak naprawdę karać e, i nie zapomną tego, co mówiłaś. E, Będą pamiętać to, że miałaś, miałeś czelność na przykład powiedzieć im, że może wasza relacja no tak naprawdę nie ma sensu, że nie idziecie w tym samym kierunku, że nie kierujecie się tymi samymi wartościami. Oni będą to pamiętać i będą za to karać, tak jak już powiedziałam. Często możesz też słyszeć, że oni są najlepszym, co mogło Wam się przytrafić i nic lepszego w życiu Wam się już nie spotka, na Was nie spotka i nie spotkało. Taki argument rzeczywiście może padać, jeżeli chodzi o to, kiedy doświadczycie przykrości ze strony narcyza, czy psychopaty, czy innej toksycznej osoby w stronę narcyzmu. A co jeśli masz do czynienia właśnie z narcyzem ukrytym? Tutaj narcyz ukryty faktycznie może przeprosić, owszem, ale dlaczego przeprosi? I tutaj też możesz nie wyczuwać w ogóle szczerości. Może przeprosić dlatego, bo jeżeli jego zewnętrzny wizerunek, dajmy na to, ma jakąś wysoką pozycję, stanowisko, bądź w środowisku jest postrzegany w konkretny sposób i jego wizerunek naprawdę na zewnątrz wygląda bardzo dobrze, to on przeprosi. On zrobi wszystko, żeby ten jego wizerunek nie doznał uszczerbku, żeby ta maska nie opadła i przeprosi ciebie nawet w karykaturalny sposób, w sposób wręcz, on zrobi z tych przeprosin nawet show, ale żeby inne osoby zobaczyły, jak wręcz pada po prostu przed tobą do stóp i, i przeprasza. Ale to znowu nie chodzi o ciebie. To chodzi o tę osobę. Narcyz też, dlaczego nie może przeprosić i nie chce przeprosić i nie przeprosi ciebie? Dlatego, że on po prostu czuje się gorszy wtedy. On nie może do tego dopuścić. Nie czuje w ogóle tego, że zrobił tobie przykrość. Dlatego um, z przeprosin może zrobić ogromną dramę.
I tak naprawdę on wtedy poczuje się, że przepraszając ciebie będzie na tym samym poziomie co ty. To jest nierealne, bo przecież on, ona stoi wyżej według nich, więc do przeprosin nie dojdzie. Narcyz też nie będzie mieć cierpliwości do ciebie, do twoich emocji, do twoich uczuć, do tego, że musisz sobie pewne rzeczy poukładać po sytuacji, która była dla ciebie bardzo na przykład krzywdząca. Oni nie będą mieć do tego cierpliwości, będą mówić do ciebie, no ale skoro, jeżeli na przykład rzucą słowo przepraszam, to mogą powiedzieć ci, bądź wypytywać już, okej, dobrze, już możemy wrócić do porządku dziennego, e, przeszło ci? Już uspokoiłeś się, uspokoiłaś się? E, nie dadzą wam przestrzeni na to, żebyście poukładali siebie w środku po prostu, żeby te emocje zostały przez was przeprocesowane, przeszły przez ciało, żebyście ułożyli sobie pewne rzeczy, zrozumieli, nabrali troszeczkę perspektywy, yy, przyjrzeli się temu, co się w ogóle stało. Oni nie będą chcieli dać wam tak naprawdę yy, tego czasu, tej perspektywy. Oni będą chcieli, żebyście od razu mieli takie samo zaufanie jak przed wydarzeniem, które było dla was raniące, yy, żebyście wrócili po prostu na stare tory, bo oni nie mają czasu ani cierpliwości do tego, żebyście trawili tak naprawdę i są poirytowani tym, że no ale jak nie możemy wrócić do tego, co było. Chcą jakby wymazać wręcz tę sytuację z waszej historii. Co jeszcze? I jeżeli też rzeczywiście domagacie się, no nie domagacie, po prostu oczekujecie w normalnej, zdrowej relacji, jeżeli ktoś komuś robi krzywdę, jest to normalne, kiedy druga osoba przeprasza, szczerze patrzy, że rzeczywiście może zachowała się, na pewno zachowała się w tej sytuacji źle i, i przeprasza. Narcyz nie jest skłonny zrobić to, więc może też wchodzić w rolę ofiary i może robić wszystko, żebyś to ty poczuł się winny za daną sytuację i możesz rzeczywiście wtedy odczuwać emocje, że kurczę, może, może to ja powinnam przeprosić, może mm, to ja się zachowałam źle i tu możesz się zastanawiać nad swoją reakcją. I tutaj narcyzowi o to chodzi, żeby odwrócić tak naprawdę uwagę od jego zachowania i zrobić problem z twojej reakcji, żeby to twoja reakcja była problemem, a nie konkretne krzywdzące, raniące yy, zachowanie. Także to jest kolejna strategia, którą używają osoby, yy, osoby bardzo toksyczne. I mogą ci też zarzucić, że krzywdzisz ich uczucia, ranisz ich, tak naprawdę w ogóle domagając się przeprosin, bo nic się takiego nie stało i jeżeli nawet rzucą to przepraszam, to ranisz również ich uczucia, jeżeli nie akceptujesz tych pustych e, przeprosin. O to również będą mieć e, do ciebie pretensje i żal, mm, że nie jesteś również zadowolona z formy, bo przecież rzucili sorry czy przepraszam i chcieli ruszyć dalej. Dlatego biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, które Wam powiedziałam, chciałam Wam powiedzieć też ze swojego doświadczenia i, i z doświadczenia, które również, z którymi dzielicie się Wy na sesjach, żeby przestać czekać i oczekiwać na to, że konkretna osoba, rodzic, partner, opiekun i inne osoby przeprosiły. Bo to często może się nie wydarzyć nigdy. A Wy możecie czekać pół życia, często całe życie na to przepraszam, na to, że ktoś przyjdzie i, i powie, na przykład rodzic, tak doznałaś wielu krzywd, doznałeś wielu krzywd, bo to się może nie wydarzyć. Tak samo wasz narcystyczny partner, on um, nie przyzna się do winy, tym bardziej jeżeli rzeczywiście ma stwierdzony N P D na przykład, czy jest psychopatą. Nie przeprosi was nigdy. I też co robią jeszcze osoby narcystyczne, ich prezenty, często mogą dawać też pieniądze, robić wam różne przysługi, składać puste obietnice, fantazjować na temat waszej przyszłości, tylko po to, żeby tak naprawdę był to substytut, żeby zastąpić, bo w ich mniemaniu ma to zastąpić wasze emocje, uczucia w tej sytuacji. Oni chcą to po prostu zatuszować, żeby tylko nie musieli przepraszać i żebyście wy po prostu odpuścili im i żebyście ruszyli do przodu, a oni mogli nadal zachowywać się tak, jak się zachowują. Bo pamiętajcie, osoby narcystyczne nie są motywowane empatią, oni tego nie czują, więc empatia nie zmusi ich do przeproszenia. Władza? Owszem, mogą przeprosić, tak jak już powiedziałam w kilku sytuacjach, w których poczują, że tracą wiele, wtedy rzeczywiście mogą przeprosić, ale to nie będzie i tak szczere. Dlatego pewne relacje trzeba zakończyć, wyjść z nich, z niektórych uciec bardzo szybko, pewne ograniczyć i to od Was zależy. To jest właśnie ta różnica, to będzie już Wasz wybór, co Wy z tym konkretnie zrobicie, co Wy z tą relacją zrobicie. I też ważne, co ja zauważyłam w pracy z innymi, nie uzależniaj swojego zdrowienia od czekania na czyjeś przepraszam, bo to może wręcz zatrzymać Cię w pewnym punkcie i nie pozwolić ruszyć dalej. To wstrzyma wręcz Twój proces wracania do siebie, um, uzdrawiania um, siebie, cokolwiek to dla Ciebie będzie oznaczać, czekając właśnie na czyjeś przepraszam. A tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o osobowości narcystyczne, to się może nigdy nie wydarzyć. I tak naprawdę nie dawaj nikomu takiej mocy. Tej mocy, kiedy czekasz na czyjeś przepraszam. Bo jest to ważne w procesie, żeby bez tego ruszyć do przodu. I tego Tobie życzę. Kochani, pięknego dnia, wszystkiego dobrego.